Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, dwudziestego ósmego stycznia. W liturgii obchodzimy święto świętych młodzianków, męczenników, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejszy temat jest bardzo trudny emocjonalnie. Prawdopodobnie, kiedy pomyślicie sobie na temat Heroda, który kazał wszystkich chłopców w Betlejem do drugiego roku życia wymordować tylko dlatego, że jego chora zazdrość i chora obawa o to, że ktoś zajmie jego tron, doprowadziła go do tego, to prawdopodobnie bardzo się denerwujecie. I myślę, że normalni ludzie naszych czasów i każdych czasów pewnie, kiedy pomyślą sobie o krzywdzie wyrządzonej dziecku, jakiejkolwiek krzywdzie, to na pewno bardzo się denerwują. Pamiętam rozmowę z pewnym policjantem, który mówi, kiedy tylko jest wezwanie do akcji, gdzie cierpi dziecko, to każdy policjant z ogromną determinacją, po prostu z ogromnymi emocjami idzie, żeby tylko ratować dzieciaka. Tak samo jeśli chodzi o pielęgniarzy i lekarzy, ratowników medycznych, też jeśli jest wezwanie karetki do dziecka, które, które cierpi, to natychmiast idą. I właściwie różne środowiska, nawet, kochani, środowisko więzienne jest bardzo wrażliwe na punkcie tego, kiedy ktoś wyrządza krzywdę dziecku. Wtedy są naprawdę bezwzględni. A więc, kochani, nie ulega żadnej wątpliwości, że postawa krzywdzenia dziecka jest godna największego potępienia. Natomiast zastanówmy się jeszcze nad inną rzeczą. Czy odbieranie komuś dzieciństwa, odbieranie dziecku tego, co w nim jest święte, tego, co jest w nim jego godnością, co jest jego prawami, jego intymnością, do czego dziecko ma prawo, czy przypadkiem nie jest godne również potępienia? A czasem o tym niestety zapominamy. Dziecko to taki mały człowiek, który też ma swoje prawa. Pamiętam, kochani, z moich lat szkolnych, kiedy nauczyciel miał takie prawo, żeby otworzyć mój tornister, moją torbę szkolną, żeby mógł szperać w moich rzeczach, bo komuś tam gdzieś coś zginęło, więc szukał moich rzeczy. Miał takie prawo, żeby upokorzyć mnie przed całą klasą, dać mi w łapę. Miał takie prawo, żeby komentować na przykład moje nazwisko albo pracę moich rodziców. Pamiętam, że to były takie momenty, kiedy ktoś czułem, że odbiera mi moje dzieciństwo. I wielu z nas ma podobne doświadczenia, kiedy gdzieś tam w dzieciństwie ktoś odebrał mu jego dzieciństwo. Czasem niestety rodzice odbierają dzieciństwo swoim dzieciom, obarczając dziecko sprawami dorosłych.
Wciągając dziecko jako partnera w różne konflikty małżeńskie. Dziecko powinno być poza tym wszystkim. Dziecko nie powinno cierpieć z tego powodu, że rodzice nie mogą się dogadać. A już, kochani, absolutnie karygodną sprawą jest, jeżeli ktoś molestuje seksualnie dziecko, albo jeżeli ktoś proponuje pornografię, albo alkohol, albo narkotyki. To już naprawdę jest karygodne. Pan Jezus mówi, że taka osoba, która gorszy dzieci, powinna sobie uwiązać kamień młyński i rzucić się w morze. Kochani, szanujcie dzieciaki, szanujcie ich wolność, szanujcie ich uczucia, szanujcie ich naturalną dobroć i świętość. Pytajcie, czy, czy to, co mówię, czy to, co robię, przypadkiem nie narusza twojej prywatności? Kochani, jeszcze jedno bardzo ważne pytanie i bardzo trudne pytanie. Zastanów się, czy przypadkiem nie jesteś Herodem, który zabija w sobie dziecko, który zabija w sobie dzieciństwo Boże, świętość i taką naturalną dobroć. Czy nie zabijasz w sobie marzeń, spontaniczności, radości? Poczuj się wreszcie znów dzieckiem, tak jak Jezus. Poczuj się dzieckiem, które spontanicznie reaguje, które kiedy się śmieje, to naprawdę ma do tego powód, a nie dlatego, że wypada. Kiedy płacze, to naprawdę jego łzy są autentyczne, a nie jakieś podróby. Nie zakłada żadnych masek, jest naturalne i spontaniczne. Pan Bóg chce mieć w niebie same dzieci. Dzieci garbate, dzieci może bez zębów, dzieci z brodą, łyse, ale dzieci. Czyli tych dorosłych, którzy mają w sobie tę dziecięcą duszę. Pan Bóg takich właśnie ludzi chce mieć tam. Kochani, zawsze stawajcie w obronie życia. Stawajcie w obronie najsłabszych, którzy nie potrafią się sami bronić. Bądźcie ambasadorami tych wszystkich, którzy potrzebują waszego głosu, waszego zdecydowanego nie. Postarajcie się bronić w dziecku tego, co w nich jest, w nim jest piękne. Nie podcinajcie skrzydeł dzieciakom. Pozwólcie im rozwijać się w sposób normalny. Nie zabierajcie im dzieciństwa przez to, że będziecie wprowadzać zbyt wcześnie w świat dorosłych. Jeszcze przyjdzie na wszystko czas. Jeszcze problemów będą mieli mnóstwo ze sobą, ze swoimi najbliższymi. Kochani, brońcie również w sobie dzieciństwa Bożego, żebyście nie byli Herodami, którzy zabijają w sobie dziecko. Na zakończenie, drogie dzieciaki, te kilkuletnie, te kilkunastoletnie i te kilkudziesięcioletnie, niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi, abyśmy nie stracili tego dzieciństwa Bożego i tej radości, takiej prostoty dziecka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.